Hej, witamy Was w cotygodniowym Info dla lasów w Polsce. W dzisiejszym materiale o tym, jak dezinformacja wpływa na Polaków, współpraca lasów państwowych z wojskiem, zagrożenie pożarowe coraz bardziej rośnie, ciepłe noce w lesie, wraca temat lasów społecznych i ich słuszności. Prawie siedemdziesiąt procent Polaków jest przekonanych, że powierzchnia lasów w Polsce maleje, co jest całkowitą nieprawdą. dwadzieścia jeden procent badanych myśli, że żeby pozyskać drewno, nie trzeba wycinać drzew. Ciepłe noce w lato. Coraz bardziej popularne staje się wędrowanie po lesie wieczorem, a nawet w nocy. To właśnie wtedy można przeżyć na nowo taką wędrówkę, ponieważ większość zwierząt jest właśnie wtedy aktywna. Możemy wyczulić zupełnie inne zmysły. Lasy i wojsko w wspólnej sprawie. Obronność. Porozumienie w sprawie wydzielenia pól roboczych w granicach poligonów podpisali dyrektor generalny Lasów Państwowych Witold Kos oraz generalnego Wojska Polskiego Wiesław Kukuła. Wojsko w oparciu o tą umowę może lepiej wykorzystywać zasoby leśne w trakcie ćwiczeń i ustala na nowo zasady, w jakim stopniu będą się te ćwiczenia odbywać oraz jak konkretnie będą wyglądały. Jest to krok ku obronności naszego państwa. Pożary. Pomimo niżu i opadów obecnie zagrożenie pożarem wciąż rośnie, więc ostrożnie z ogniem. Wraca temat lasów społecznych. Jak wspomniał w te telewizji Trwam poseł Sołek, lasy społeczne pokazywane przez resort klimatu i środowiska jako rzekoma ochrona przyrody doprowadzą do degradacji budżetu państwa i samej przyrody. Jak wspomniał pan poseł, w Polsce lasami społecznymi były od zawsze wszystkie lasy, więc nie wiem, po co tworzyć nowy, pozaustawowy byt. Polityk zwrócił uwagę, że jeśli w lasach społecznych zostanie ograniczona gospodarka łowiecka, co zostało zapowiedziane przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska, problem dzikiej zwierzyny wchodzącej do miast będzie narastał. Z panem posłem trzeba się zgodzić. Lasami społecznymi, lasami dostępnymi dla nas obywateli powinny być wszystkie lasy. I aktualnie tak jest.